Przed weekendem zobacz wieści, niechaj fleszyk cię rozpieści.
This city will bleed.
Wczoraj rozpoczęta wyprzedaż w Epic Games Store napotkała krytyczne problemy. Przykładowo nagle z oferty sklepu zniknęła gra Vampire Masquerade Bloodlines dwa na żądanie twórców. Do tego z listy usunięto wszystkie gry Ubisoftu oraz Oxygen Not Included od Klei Entertainment. Źle się dzieje. Trzy miesiące po premierze Metro Exodus zapowiedziano dwa fabularne D L C do tej produkcji post-apo. The Two Colonels pozwoli wcielić się w pułkownika Chlebnikowa na rok przed wydarzeniami z podstawki, zaś Sam's Story opowie o Amerykaninie, który chciałby wrócić do swojej ojczyzny latem tego roku i początkiem przyszłego. Firma Stardock, znana najbardziej z gry Sins of a Solar Empire, ogłosiła dość nietypową zapowiedź. The Video Game Machine. Ma to być bogata w narzędzia przestrzeń do robienia gier. Początkowo przygodówek i platformówek, lecz z czasem platforma będzie rozbudowywana. Konkurencja dla R P G Makera? Pojawiła się lista pewniaków, które zobaczymy na tegorocznych targach E trzy i trzeba przyznać, że jest ona wyjątkowo pokaźna. Wśród dziesiątek tytułów możemy znaleźć John Wick Hex, Star Wars Jedi Fallen Order, nowego Ghost Recona, Borderlands trzy czy Apex Legends. Niestety cisza w sprawie na przykład Beyond Good and Evil dwa. Na radarze pojawiła się kolejna darmowa gierka do zgarnięcia w Humble Bundle Store. Jest to Guacamelee Super Turbo Championship Edition. Metroidvaniowa konwencja, masa humoru i przyjemna platformowa rozgrywka. Warto się jednak pośpieszyć z claimowaniem gry, bo pozostały raptem dwie doby, a i Steep za darmo na Uplay.
Nie znamy jeszcze szczegółów, ale wygląda na to,
Jeśli ominęły Cię gry Quantic Dreams, bo brak Ci konsoli, to nic strasznego. Trafią one do Epic Games Store już niebawem. Heavy Rain za trzydzieści złotych dwudziestego czwartego czerwca, Beyond Two Souls w tej samej cenie dwudziestego drugiego lipca, zaś Detroit Become Human za stówkę jesienią tego roku. No i miesiąc przed premierą oficjalne dema. No nieźle.
Dlaczego nie wyślecie prawdziwego człowieka?
Tak się składa, że to koniec. Bywajcie.